Dzień dobry, witam serdecznie. Mira Machnicki przyleciała dzisiaj do Polski, aby uczestniczyć w warsztatach Stowarzyszenia Rytm Ziemi. Rytm Ziemi to, to bardzo piękna nazwa. Czym to stowarzyszenie się zajmuje?
Witam, Aleks.
Tam?
Jesteśmy młodym stowarzyszeniem, istniejemy kilka miesięcy i spotkaliśmy się w określonym celu.
Mhm.
Z jednej strony marzymy o tym, żeby wspólnie żyć w nieco innym, alternatywnym systemie życia w postaci wioski ekologicznej, organizowania sobie i przygotowywania sobie życia w tym stylu.
Mhm.
A z drugiej strony zastanawiamy się również nad tym, w jaki sposób możemy zadziałać jako społeczność również dla dobra kraju, dla dobra ludzkości.
Mhm. Mhm.
I w związku z tym powstał taki nowy projekt, który jest na świecie już od, istnieje od trzech lat. Nazywa się Gospodarka Zrównoważonego Dobrobytu. I ten projekt mnie bardzo zafascynował. Dowiedziałam się więcej szczegółów na ten temat i właśnie jutro w Łodzi rozpoczynamy warsztaty przygotowujące do tego, do tego programu.
Mhm. Mhm. Y, Gospodarka zrównoważonego dobrobytu. Z tego, co wcześniej rozmawialiśmy, to były dosyć kłopot, kłopotliwe było przetłumaczenie w ogóle na język polski tego pojęcia. Powiedz, jak, jak, jak z tą nazwą było, bo po niemiecku jest to specyficzne, po angielsku jest to troszeczkę inaczej i po polsku akurat no, w ten sposób przyjęto.
Mhm. Mhm. Y, dokładnie, ponieważ powiedzmy na świecie y, używa się określenia gospodarka wspólnego dobra.
Tak.
I zastanawialiśmy się również nad tym, czy możemy przyjąć takie określenie i taki, taką nazwę jeden do jednego.
Mhm.
Zastanawialiśmy się nad tym, bo wiemy, że z wcześniejszego, z wcześniejszych doświadczeń Polski, doświadczeń socjalistycznych również, nie wszyscy w jakiś sposób kojarzą sobie słowo wspólne dobro z czymś pozytywnym.
Tak, tak.
Chociaż muszę powiedzieć szczerze, że również nasza polska konstytucja, aktualna Konstytucja Rzeczpospolitej, w pierwszym swoim artykule mówi, że Polska jest krajem wspólnego dobra.
Mhm.
Czyli to słowo pojawia się w naszej polskiej konstytucji, okazało się, pojawia, że pojawia się również na całym świecie, we wszystkich konstytucjach. I to jest bardzo ciekawy, ciekawy temat. I powiem szczerze, właśnie ten temat, właśnie ta nazwa stała się powodem, dla którego ten ruch w ogóle powstał.
A wracając do naszej nazwy, długo na ten temat rozmawialiśmy, ponieważ sam ruch jest bardzo wszechstronny. Dotyczy w zasadzie nas wszystkich i zarówno gmin, regionów, jak i przedsiębiorstwa, jak i nas samych.
Tak.
I ponieważ naj-, dobro wspólne nie jest tak jednoznacznie interpretowane, może być różnie interpretowane, przyjęliśmy nazwę Gospodarka Zrównoważonego Dobrobytu. Zrównoważony w kontekście naszej spójności również z ekologią, zrównoważony rozwój środowiskowy, zrównoważony i harmoniczny rozwój ludzkości, Polski.
Mhm.
I dobrobyt kojarzy się wszystkim wiadomo z czym. To jest to, jest to dobro y, wspólne, a jednocześnie dobro każdego z nas, indywidualnego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bez podziałów na mniej lub więcej posiadających. Po prostu chodzi o to, żeby nam wszystkim było dobrze.
Mhm. Tak, czyli nie, czyli jest to jakby przeciwwaga do obecnego pędu za pieniądzem i takiego eksploatowania ziemi.
Mhm. Dokładnie. Tak, dokładnie o to chodzi.
Tak?
Ponieważ y, ten ruch jest odpowiedzią, niejako przeciwnością do tego, czym jest współczesny kapitalizm.
Mhm.
Współczesny kapitalizm jest, y, składa się głównie z dążenia do robienia systematycznie zysków, a jednocześnie jako instrument posługuje się konkurencją.
Zysku. Tak.
Wszyscy wiemy, z czym to się konkretnie wiąże i wiemy, jak nasz, y, nasza gospodarka światowa wygląda na dzień dzisiejszy.
Mhm.
Zrównoważony dobrobyt oznacza, że w miejsce tego pościgu za robieniem pieniądza czy zysku wprowadzamy inną wartość i te wartości to są między innymi wartościami typu y, godność człowieka, solidarność, zrównoważona ekologia.
Pieniądza, zysku, tak, tak. Mhm. Mhm. Czyli podobnie, przepraszam, że przerwę, podobnie jak w kraju Bhutan, jest taki kraj, gdzie zamiast kapitału narodowego niejako tym takim wskaźnikiem jest szczęścia, poziom szczęścia.
Tak, dokładnie. Mhm. I do tych w zasadzie podobnych wskaźników dąży gospodarka zrównoważonego dobrobytu, ponieważ zakłada, że pieniądz i robienie stałego zysku doprowadza do ogólnego niezadowolenia i przede wszystkim ogromnego zróżnicowania.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mamy w społeczeństwie zarówno potężnych kapitało, posiadaczy kapitałów, którzy są miliarderami, ale mamy również bardzo dużo osób, które są
Żyją w nędzy.
Są przede wszystkim, o to właśnie chodzi, że nie mają tych samych szans, a w zasadzie żadnych szans w życiu.
I przez to rodzi się kwestia manipulacji dostępu do wiedzy i nie, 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 ci ludzie, którzy są na tych najniższych poziomach, nie mają możliwości wspiąć się często, bo nie mają dostępu do odpowiedniej wiedzy, żeby, żeby podążać w górę.
To jest z jednej strony ten aspekt, a z drugiej strony aspekt samej gospodarki kapitał-, kapitalistycznej, która jest w tej chwili tak spreparowana i tak zagospodarowana, że ma za sobą wszystkie przepisy prawne.
Mhm. Tak.
Czyli zysk jest wymagany, zysk jest czymś, co mierzy również i wielkość państwa na przykład, bo produkt gospodarki brutto jest oczywiście czymś, co mówi wyłącznie o tym, jakie dochody, jakie ogólne dochody zostały w danym roku uzyskane, ale poza tym nie mówi nic o naszym stanie, o naszym szczęściu, o dobrobycie ludzkości, o zadowoleniu poszczególnych mieszkańców danego kraju, prawda?
Tak. Mhm. Tak. Mhm.
Czyli jest nic nie mówiącym wskaźnikiem.
Mhm. I generuje patologie takie na szczeblach władzy też.
Tak, to jest oczywiście jeden z bardzo poważnych tematów.
A gdzie to już zostało wprowadzone? Czy to już zostało gdzieś zrealizowane praktycznie?
Ten ruch istnieje trzy lata. Powstał w Austrii jako inicjatywa kilkudziesięciu przedsiębiorstw i pewnego polityka, nazywa się Christian Felber.
Mhm.
On jest y, autorem książek, które doprowadziły do tego właśnie, że ten ruch y, powstał i że te firmy y, austriackie zainteresowały się zmianą, konkretnym działaniem, nie mówieniem o czymś, tylko konkretnym działaniem.
Mhm.
Działaniem bazującym na wytycznych, które opracował właśnie Christian Felber.
Mhm.
I dzisiaj w tym programie i w tym ruchu jest już osiemnaście państw, państw całego świata, wiele z Europy, które bardzo wspaniale rozwinęły tą działalność. Jest przeszło pięć tysięcy członków tego ruchu, jest przeszło tysiąc trzysta aktualnie firm, które wdrażają określone metody tego programu.
Mhm.
I dlatego między innymi, bo na całym świecie okazało się, ludzie dążą do tych samych celów i tych samych wartości.
Mhm.
Stwierdziliśmy, że Polska jest oczywiście również jednym z państw, które potrzebują zmiany.
A jakaś wiedza po polsku na ten temat w tej chwili już jest? Czy...
Jesteśmy w trakcie przygotowywania tłumaczeń.
Mhm.
Nie ma jeszcze żadnej strony internetowej. Obiecujemy w jak najbliższym czasie to zrobić.
Mhm.
Jesteśmy, ponieważ jesteśmy członkami dużej międzynarodowej organizacji, gdzie siedzibą główną jest właśnie Austria, korzystamy również z tłumaczeniami na ich stronie internetowej.
Mhm. Mhm.
ale będziemy wkrótce mieć własną polską i tam będą wszystkie dostępne informacje.
Mhm. Mhm.
Poza tym umówieni jesteśmy z wydawnictwem Biały Wiatr, że ta książka zostanie wydana, czyli książka Christiana Felbera na ten temat zostanie wydana w wydawnictwie polskim i będzie ogólnodostępna na rynku.
Tak. Mhm. Mhm. A w jaki sposób moglibyśmy zacząć niejako od siebie coś robić w, w tym kierunku? Jak, jak to wygląda praktycznie, punkt po punkcie? Jest coś takiego?
Mhm. Jest program y, bardzo dobrze opracowany. Zresztą pracuje nad tym naprawdę kilka tysięcy osób, również w Austrii i na całym świecie, który przedstawia możliwość wstąpienia do tego ruchu, czy zaimplementowania tego ruchu na terenie danego kraju.
Mhm.
Nie mówiąc jednocześnie, że są to jakieś radykalne wytyczne, tylko poddając konkretne propozycje. Ale sama organizacja jest praktycznie taka, że możemy ją dokładnie skopiować, powielić i polega to na, te, na tym, że każdy może w każdej chwili do tej organizacji wstąpić, każdy jakąś cegiełkę może do tego dołożyć.
Mhm. Mhm.
I polega to na tym, że zainteresowani ludzie, którzy poznają zasady działania tego ruchu i będą zainteresowani tym, żeby w danym swoim środowisku coś zmienić, mogą powołać taką grupę.
Tak, taką ro- roboczą, czy tak?
Nazwaliśmy roboczą grupę. Strefa aktywności, grupa robocza, od której się w zasadzie zaczyna. Cztery osoby. Mówi się również, że powinno być coś takiego jak od razu dostęp kobiety do tego ruchu, czyli powiedzmy dwie kobiety i dwóch mężczyzn, po to, żeby nie był to w jakiś sposób zdominowany tylko i wyłącznie przez jedną grupę społeczną.
Mhm. Tak.
Jeżeli taka grupa w, w rejonie powstanie, może już rozpocząć działalność i polega to na tym, że oczywiście jest to w pierwszym rzędzie wymiana naszych myśli.
Tak.
Co chcemy zrobić i burza mózgów.
Burza mózgów.
I przy okazji przestudiowanie bardzo szczegółowe tych, tych materiałów. Ponieważ konkretnym działaniem są już konkretne zadania, prawda? I polega to na tym, że część osób, które ma predyspozycję do wygłaszania referatów, zadeklarują się, że będą w terenie swoim organizować spotkania i referować.
Mhm.
Inna część osób czuje się znakomicie jako doradca. Czyli może w tym kierunku, oczywiście po odpowiednim merytorycznym przygotowaniu, oferować zakładom pracy, do których jeszcze przejdziemy, oferować zakładom pracy swoją pomoc w sporządzaniu określonej pracy, tak zwanych bilansów i sprawozdań gospodarki zrównoważonego dobrobytu.
Mhm.
Po to, żeby te, te zakłady pracy mogły wykonać rzeczywiście tą merytoryczną, podstawową pracę tego ruchu.
Mhm.
Jeszcze inni, którzy czują się dobrze na przykład na arenie politycznej czy społeczno-politycznej, mogą również oferować taki program już we własnej gminie, ponieważ on jest zakrojony rzeczywiście na, na bardzo szerokiej płaszczyźnie.
Mhm.
Zakład pracy z jednej strony i do tego przejdziemy, z drugiej strony właśnie gmina czy rejon, który również przyjmując założenia tego programu, przyjmuje oczywiście ten program i odpowiednio realizuje go.
Tak.
Mogę wejść w tej chwili już w szczegóły, jeżeli jest na to czas.
Proszę, tak.
Więc zacznę może od gminy właśnie.
Mhm.
Gmina może włącznie z, z własnymi mieszkańcami, z organizacjami, z zakładami pracy utworzyć coś takiego jak konwent gospodarczy albo konwent mieszkańców, który będzie polegał na tym, że zostaną tam w gminie przedstawione własne, zostanie przedstawionych piętnaście wskaźników, na przykład piętnaście, może być dziesięć do piętnastu wskaźników lepszego życia.
Mhm.
I co to znaczy wskaźnik lepszego życia?
Mhm.
Po prostu rzeczywiście przedstawią swoje własne wnioski, swoje własne potrzeby, swoje własne wyobrażenia na ten temat, jak chcielibyśmy żyć lepiej.
Mhm. Czyli co miałoby się zmienić?
Tak, w danym regionie, w gminie, żeby po prostu mieszkańcom układało się lepiej. I drugą taką, drugim tematem, grupą tematyczną jest konwent gospodarczy, również w regionie, czyli jeżeli jest to mała gmina, to spotykają się tam oczywiście również i przedsiębiorcy, jak i, i, i Rada Gminy, jak i mieszkańcy.
Mhm.
I tak samo na, na podobnej zasadzie opracowują postulaty własnego, regionalnego ruchu, ruchu czy porządku gospodarczego.
Mhm. Czyli to jest tak jakby to, co tak naprawdę lokalni politycy powinni z założenia zawsze robić, powinni byli robić, yy, czyli komunikować się z ludźmi, nie? No.
Dokładnie.
A tu chodzi nam o tą komunikację taką wewnętrzną.
Mhm. Chodzi o komunikację, chodzi wreszcie o to, żeby ludzie odważyli się i zrozumieli, że jeżeli nawet zgodnie z konstytucją Polska jest naszym wspólnym dobrem i sama konstytucja z-, zwraca również uwagę na to, że to społeczeństwo decyduje o tym, jak rządzimy, jak gospodarujemy, jak żyjemy, to wykorzystajmy tą szansę.
Tak.
I właśnie ruch do tego między innymi zmierza.
Mhm.
Pokazuje tą możliwość i pokazuje również metodę, na, za pomocą której można te postulaty zrealizować.
Mhm.
Czyli jeden do jednego. Jesteśmy niezadowoleni, jesteśmy, mamy szansę i mamy właśnie to, tą podstawę w programie do tego, żeby się ustalić, zwołać, porozmawiać na ten temat, przekazać to wójtowi, przekazać to radzie i ustalić dokładnie konkretne działania.
I ustalić, kto co ma zrobić. Yy, czyli to gmina. A firma?
Firma jest praktycznie tym jednym z najbardziej złożonych zagadnień tego ruchu, Ponieważ mówimy o gospodarce.
Mhm.
Jeżeli patrzymy na gospodarkę z, z punktu widzenia ekonomii, to widzimy ją jako makro gospodarkę, ekonomię państwa, tą wyrażoną tym P K B, i widzimy mikroekonomię, czyli samo przedsiębiorstwo.
Tak. Tak.
I wiadomo, że przedsiębiorstwo tworzy ogólnie dobrobyt, czyli wku-, wnosi wkład do wspólnego dobra. Do tej pory tym wymiernym, że tak powiem, wskaźnikiem właśnie jest pieniądz, ponieważ sporządza się bilanse finansowe, które są obwarowane niesamowitą ilością przepisów prawnych i tak dalej, więc przebiega to na ściśle określonej zasadzie i tak na dobrą sprawę co wspiera?
Wskaźnikiem. Tak. Mhm.
Wspiera wyłącznie oczywiście ten pęd do robienia zysków i wspiera konkurencję.
Mhm.
Natomiast tak naprawdę nie pomaga w żadnym wypadku ani pracownikom, ani społeczności identyfikować się z tym przedsiębiorcą.
Mhm. Tak, i, i nawet niejako poniża tych pracowników, bo są tylko narzędziami.
Bardzo dokładnie. O to właśnie chodzi.
Nawet ten przedsiębiorca, właściciel też jest poniżany w ten sposób, bo on jest atakowany przez wszystkie przepisy i on musi spinać się, żeby uzyskać ten zysk, żeby, żeby przetrwać, żeby jego firma przetrwała.
Z punktu widzenia dzisiejszej ekonomii kapitalistycznej.
Tak, tak, tak.
Dokładnie o to chodzi. Natomiast z punktu widzenia programu alternatywnego tak wcale nie musi być, ponieważ jest wielu, wiele postulatów, które dla samego zakładu pracy zostały opracowane i przygotowane.
Mhm.
Jest takich dwadzieścia punktów, które są naprawdę wspaniałe, bo dotyczą głównie czego? No, tego, że przede wszystkim dbałość o pracownika, dopuszczanie pracowników do, do wiadomości, do informacji i do współdecydowania, dbałość o jego zdrowie psychiczne i fizyczne, o miejsce pracy, o sprawiedliwy podział pracy, o sprawiedliwe wynagrodzenie.
Mhm. Mhm.
Ale poza, poza tym dbałość również o to, żeby taka firma przyjrzała się troszeczkę temu, co produkuje, zadała sobie pytanie, czy ten produkt jest w pełni etyczny.
Tak, tak.
Czy ekologiczny? Tak, bo mamy w Polsce również sporo przepisów karających za y, niezgodność z przepisami ochrony środowiska. Natomiast jak chodzi o aspekt etyki, to tutaj nikt sobie tego pytania nie zadaje.
Mhm.
Natomiast ten ruch zwraca bardzo mocno uwagę na to. I do tego jest przygotowany taki specjalny instrument, y, nazywa się matrycą y, zrównoważonego dobrobytu i y, wspierającą, że tak powiem, ten bilans.
Mhm.
Na, na, na bazie tej matrycy dokonywany jest bilans i do tego bilansu sprawozdanie, czyli bardzo podobnie do tego, co się dzieje w tej chwili z, z bilansem finansowym.
Tak.
I chcę jeszcze dodać, że bilans finansowy oczywiście w dalszym ciągu będzie miał swoje miejsce w firmie.
Mhm.
Pieniądz jest bardzo ważnym instrumentem, ale uświadom- musimy sobie to uświadomić, nie najważniejszym.
Mhm.
I przede wszystkim nie jest żadnym instrumentem jako cel On może być tylko i jest tylko i spełnia tą rolę jako wskaźnik do osiągania celi, celów, dokładnie.
Jeden ze wskaźników. Mhm.
Natomiast matryca, o której mówię, przedstawia takie pozycje jak z jednej strony jak wartości, czyli yy, między innymi solidarność, godność osobistą, rozwój ekonomi- ekologiczny, równowaga socjalna i demokracja.
Mhm.
Demokracja z y, dostępem do wiedzy i do, do informacji i z, y, z, z możliwością współdecydowania. Z jednej strony. A z drugiej strony przedstawia wszystkich udziałowców w tym procesie.
Mhm.
Udziałowców nie w kontekście finansowym, tylko grupy, które są, uczestniczą w tworzeniu, tak, tak, w tworzeniu tego konkretnego produktu albo w ogóle w działalności firmy.
W jakikolwiek sposób. Mhm. Mhm.
Czyli są to dostawcy, są to kapitałodawcy, czyli banki i, i instytucje, ale też i kapitał, kapitaliści, czyli dawcy kapitałów.
Mhm.
Są to pracownicy i ich rodziny, i właściciele.
Mhm. I ich rodziny również. Tak, bo to też harmonijnie musi być.
Oczywiście, bo kolejnym jest społeczeństwo, czyli tu zawiera się równo, również rodzina tego pracownika.
Tak.
I w społeczności zawiera się również, zawierają się już nawet myśli o przyszłej generacji.
Mhm.
Do społeczności zaliczamy również, czy społeczności, czy naszego otoczenia, zaliczamy naturę, nasze środowisko i, i wszystkie te aspekty. I zawiera również kilka wskaźników negatywnych, ponieważ cały bilans jest oczywiście opracowywany na bazie określonej ilości punktów, które przydziela się do wskaźników, które są opracowane w relacji wartości do tej grupy ludzi.
Mhm. Tak.
Jest takich siedemnaście wskaźników i one mówią właśnie między innymi o etyce, zajmują się etyką, zajmują się pytaniem, na, na przykład odpowiedzią na pytanie, czym jest produkt? Czy produkt takiego przedsiębiorstwa, takiej firmy jest, jest z jednej strony etyczny, ekologiczny, ale z drugiej strony, czy jest w ogóle potrzebny?
Mhm.
I czy jest etyczny w sensie, produkujesz, jesteś, jesteś firmą, która produkuje bioprodukty agrarne, albo jesteś producentem broni.
Mhm.
Jak zatem ocenić działalność takiej firmy, prawda? I taka firma dokonuje samooceny, to znaczy wykonuje taki bilans sama, z tym, że doradca ma właśnie za zadanie, o którym wspomniałam wcześniej, ma za zadanie poprowadzić tą firmę zgodnie z określonymi, z pogłębianiem wiedzy na temat tych wskaźników, przygotować merytorycznie w całokształcie i pomóc w, w opracowaniu tego sprawozdania.
Mhm. Mhm.
Bo jak wiemy, firmy, duże koncerny szczególnie, również potrafią się w tej chwili już chwalić bilansami zrównoważonego rozwoju.
Tak, oni się chwalą. Bardzo dużo się chwalą, tak. Tak.
Ale czym takie bilanse są?
Mhm.
To ja tylko może taki skrajny przypadek dam.
Mhm.
Firma na przykład, która y, kupujemy bez zastanowienia się produkty firmy, słodycze, kawa, wiele innych y, produktów.
Tak.
Ale ich polityka socjalna jest bardzo zła. Produkty, gdzie kup-, państwa, w których produkują, y, kupują swoje produkty, są pra-, państwami bardzo biednymi, kawa na przykład.
Mhm.
Nie kupują kawy z y, Freihandel na przykład, albo z firm, które z produ-, od producentów, którzy rzeczywiście też zajmują się etyczną produkcją, czy którym zależy na tym, żeby y, pracownicy pracowali w określonych jakichś godnych warunkach i żeby nie robiły tego dzieci.
Mhm. Mhm. Mhm.
To się tym w ogóle nie zajmuje. Nie mówiąc o tym, że y, również swoje wewnętrzne strategie, nie, który, tych strategii nie opiera na, na etyce.
Mhm. Mhm.
Jeżeli o tym wiemy i jednocześnie czytamy ich bilans zrównoważonego rozwoju, gdzie są piękne zielone drzewka, jakiś murzynek narysowany, no i informacja, że gdzieś tam w jakiejś Nigerii mają swoją szkółkę, to są tylko przykłady.
Tak, tak.
Z jednej strony ludzi niewprowadzonych do zagadnienia oczywiście bardzo urzekają takie, takie sprawozdania.
Tak, no bo obrazki są piękne.
Piękne obrazki, trochę treści fajnych, ale tak na dobrą sprawę jest to może maksymalnie pięć procent działalności, może dwa procent w całokształcie.
Mhm.
Natomiast jaka jest różnica pomiędzy tym sprawozdaniem i naszym sprawozdaniem? Ten nasz bilans jest rzeczywiście wiernym oddaniem tego, jak patrzymy na sprawy etyki.
Czyli taki audyt rzeczywisty.
Audytem jest rzeczywistym i opiera się również na wiarygodnym audycie, ponieważ również nasz ruch będzie przygotowywał merytorycznie w Polsce audytorów, którzy muszą taki, takie sprawozdanie i taki bilans zbadać, jego wiarygodność.
Mhm. Mhm.
I tą wiarygodność bada taki audytor rozmową z pracownikami, z ich rodzinami i ze społecznością.
Mhm. Mhm. Czyli ktoś, kto chciałby się mocniej zaangażować, może zostać zawodowo takim audytorem, rozumiem?
Tak. I dzięki tym, temu ruchowi będziemy stwarzać nowe miejsca pracy, bo ponieważ ten ruch jest nowy, zagadnienia są również nowe i w związku z tym szkolenie takich, przygotowywanie doradców i audytorów będzie oczywiście szansą zarobkową jednocześnie dla, dla Polaków.
Mhm. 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 A jeszcze takie pytanie na koniec. W miejscach, gdzie to zostało już wprowadzone, po miesiącach czy, czy po latach, bo mówisz, że to już od trzech lat jest, jakie efekty wymierne to dało? Czy coś na ten temat wiesz?
Tak, z tym, że muszę od razu zaznaczyć, że ruch postuluje określone W efekcie końcowym określone współdziałanie również i z rządem, z polityką, oparte na tym, że będą również dla tych działań określone zalety pod tytułem obniżanie podatków, zwalnianie z ceł, coś za coś, tak, nagradzanie.
Mhm. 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 Czyli coś za coś też. Tak.
Natomiast na dzień dzisiejszy, ponieważ wiadomo jest, że jest to długa, relatywnie długa droga, te zakłady, które wdrażają, cieszą się swoją popularnością, ponieważ są w rejonie, swoim rejonie bardzo popularne.
Mhm. Tak.
Z drugiej strony są przede wszystkim bardzo dumne z tego, co robią i ruch również robi raz w roku konferencje prasowe, gdzie dodatkowo przedstawia się efekty i osiągnięcia. A jednocześnie jest coś, jeszcze coś takiego, może jeszcze tylko krótko powiem, że nie tylko audyty, które będą potwierdzać wiarygodność takich bilansów, dadzą nam, że tak powiem, tym zjadaczom chleba, informacje o tym, że rzeczywiście ta firma jest etyczna i ekologiczna, jak również są inne pomysły. Firma, która zrobi bilans i osiągnie określoną ilość punktów, na razie jest od zera do tysiąca, osiągnie określony kolor.
Tak.
Jest pięć wskaźników kolorystycznych, od żółtego po, albo raczej od czerwonego po zielony.
Czyli pięć, czyli co dwieście, rozumiem.
Co dwieście punktów, tak?
Tak.
Gdzie kolor czerwony to jest początek programu, procesu i kolor zielony, ciemnozielony jest już tym ukoronowaniem. Będzie mogło na produkcie, który na przykład książka, ma swój kod cyfrowy.
Tak. Mhm.
Będzie mogła na każdym produkcie umieścić taki kod ze swoim kolorem. I teraz jak weźmiesz swój, swoją komórkę, możesz zrobić zdjęcie i jednocześnie odczytasz ten, ten bar, ten, ten kod cyfrowy, w tym y, odczytasz w swojej komórce już cały bilans.
Mhm. Tak.
Otworzysz go, możesz przeczytać sprawozdanie.
Mhm. Czyli aktualny stan.
Aktualny stan, a jednocześnie w ogóle informacje. To oznacza, że jeżeli będziesz chciał kupić książkę, zainteresowany tym, czy ona jest ekologicznie wyprodukowana, albo czy zgodnie z zasadami etyki, to wszystko w tym, w tym, tym sprawozdaniu przeczytasz.
Tak. Tak.
I jest to też kolejna forma zachęty oczywiście, ponieważ mówimy w ten sposób, że nie punkty decydują, tylko decyduje samo wejście do tego ruchu, decyduje zaangażowanie, ponieważ jest po prostu warto.
Mhm. Mhm.
Warto, bo mówimy o naszych ludzkich wartości, wartościach, o harmonii, o zadowoleniu i o szczęściu.
O, o wszystkich. I dobrobycie.
I dobrobycie przede wszystkim.
Dobrze.
Mhm.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.